O czymś, co kiedyś królowało na naszych stołach, a teraz wraca. I to wraca triumfalnie: kasza.
Nieświadomi jeszcze tego, w ilu postaciach występuje, stykamy się już z nią w naszych najmłodszych latach w postaci przez jednych uwielbianej, a przez innych szczerze znienawidzonej kaszy manny. Jeśli nie mamy rezolutnych rodziców z alternatywnym kulinarnym zacięciem, którzy zamiast ziemniaków mogliby serwować pożywną jaglaną, rozstajemy się z nią na długie lata. Najczęściej do czasów studenckich, kiedy trafiamy do barów mlecznych. Tam od lat jako obowiązkowy składnik wielu dań króluje ta jedna jedyna kasza gryczana, odmieniana przez 1000 kulinarnych przypadków. Po wizytach w studenckich garkuchniach często na lata skazujemy kaszę na niebyt, zaliczając ją do tych mniej wykwintnych, pospolitych i niegodnych naszego wyrobionego podniebienia dań. Nie mamy już ochoty eksperymentować z kaszą krakowską, jęczmienną czy jaglaną. Aż nadchodzi taki moment, kiedy musimy przeprosić się z tymi ziarnami zbóż. Wszak okazuje się, że domeną tego lepszego kulinarnego świata jest nie tylko elitarny kuskus, ale tak sponiewierana przez nas kasza gryczana. Tu linia podziału między tym, co mało wyszukane, a tym, co wykwintne, nie jest już tak oczywista.
Opowiedziałbym się za kaszą gryczaną. Jest bogatsza w składniki mineralne przede wszystkim, jest bardziej odżywcza, poza tym jest nasza rodzima, jest łatwiejsza w obróbce jakby termicznej i więcej rzeczy można z niej zrobić. U nas w restauracji Fusion staramy się wykorzystać ją w formie maków, a to jakichś dodatków do drugiego dania w formie terriny, gdzie używamy jej z połączeniem różnych dziwnych, dziwnych smaków, typu dodajemy troszeczkę wasabi, troszeczkę sosu ze słodkiego chili. Można z kaszy gryczanej stworzyć bardzo fajne, wyszukane dania. Maki z kaszą gryczaną, gdzie dodamy troszeczkę żurawiny, możemy dodać kozi sery, kaczkę pieczoną po polsku, mamy bardzo wyszukane danie. Możemy stworzyć jako dodatek terrinę, zapiec skórkami ze szpinakiem, do tego jakąś roladkę z mięsa. Tak więc to nie jest tylko, brzydko mówiąc, zapychacz, a jednak jest to produkt, gdzie można stworzyć bardzo wyrafinowane dania.
Kasze same w sobie, one przeważnie, jeżeli ją się skomponuje z jakimś daniem, jednak ona tam gdzieś przebija i dominuje. Oczywiście wzbogacona różnymi składnikami, ten smak się zmienia. Ona przyjmuje te smaki od tych dań, na przykład od prawdziwków, od szpinaku, od na przykład składników takich z kuchni orientalnej jak curry. Trzeba trochę zagłębić się w kuchnię fusion, poznać ją i eksperymentować i naprawdę dużo ciekawych rzeczy możemy wtedy wykreować.
Kasza gryczana, pamiętasz, była przebojem baru Łapis w Misiu Stanisława Barei?
U mnie w domu też była przebojem.
To dobrze się składa, tak? To dlatego wesoło u was w domu było.
tak Mama mi zawsze mówiła: <laughs> jedz, bo zdrowa. Jedz.